Didn't even get to cross.
Siemanko, z tej strony Wykrywacz Jacob i dzisiaj gram mapę The Glitcher. Czyli będzie to polegało na takich jakby bugach w Minecrafcie. Ogólnie trochę sobie po nich, o takie, poczytałem sobie trochę o tym. Zasady, już się z nimi zapoznałem. Jakby ktoś chciał jeszcze, to proszę bardzo. No, autor jest, to jest autor Mine52. No i co? Startujemy. To jest most. A. No domyśliłem się, żeby to było za łatwe. Może jakoś tutaj przejść? Nie. O! To tak trzeba. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego wiatraka, bo jest strasznie gorąco. Więc sobie wziąłem. Okej, to było dość łatwe. O, o tym czytałem właśnie. Znaczy nie czytałem, tylko oglądałem jakieś takie różne glitche. I słyszałem, że po kaktusach można się wspinać chyba. To jest parkour? O kurczę. O kurczę. Widzimy się po cięciu. Okej, jestem po przerwie. Jakiś taki lag był. Nie wiem. Tu są jakieś drzwi, nie da się jakoś kliknąć w nie. Aha. O! Właśnie. A dobra, udało się. A nie. Piecyk. Z piecykami jakiś glitch? Może z trapdorem? Skrzynka. Łóżko? Wstań. O, no fajnie. To już kiedyś ten miałem tak. Na hardkorze nawet. A właśnie. Odcinki są teraz troszeczkę rzadziej. Aha. To w tym chodzi. Są rzadziej, ponieważ gram z ekipą na craftcorze. A jeszcze może wrzucę odcinek sklepy. Albo to będzie teraz ten odcinek sklepy przed tym, albo po tym. A to jeszcze zobaczę. To jest labirynt, ale chyba o to chodzi w tym, że tu trzeba wejść. Aha. No dobra. Parkour. Nie, jestem świetny. Aha, na TS-ie.
<laughs> Ktoś tutaj na TS-ie, zapomniałem TS-a wyłączyć. Jestem świetny w parkurze. Okej. Ale tam chyba się nie da przeskoczyć stamtąd. O Boże, nie, nie patrzcie na to. <clears throat> Tego nie było. Ja się nie mogę tego złapać. Pff. Powinienem się tak wybijać. Jak biegnę. To z ostatniej. A właśnie, ja mam do was zapytanie, czy chcecie filmy z CS-a, jakieś mapy, czy coś, bo gram trochę też, pykam, pykam. Turniejówek to raczej nie będę wrzucać, bo to trochę długo by się renderowało i trochę lagi by były. Bo CS jest taką grą, że przy nagrywaniu trochę te lagi są. Przepraszam, że się odzywam. Może tutaj trzeba. No nie wiem, nie. Na czymś ta tam... O! Tak sobie pomyślałem, że na czymś ta tabliczka musi być postawiona. Okej. Skrzynka. Tu nie wejdę. Okej, może jakoś się ją kliknie? Nie? Tutaj. Okej. A, to by było chyba za proste, żeby tutaj wejść. Okej. Tu coś jeszcze jest. A, domek. Skrzynka. Dźwignia. Otworzyłem. Nice, ładnie, ładnie. To będzie krótki odcinek, bo ta mapka nie za długa. Parkour. A, bo to samo wbijam. Chodź. Trup. I teraz spację klikam, dobra. Tam jest redstone, skrzynka. Okej. Drewno. Butelki. Nic. Myślę, że trzeba rozwalić to. Co tu pisze? Press to reset. Nie no, tego nie będę klikał raczej.
Lol, to mi samo... O, ale to jest dziwnie, jeszcze nie gram na tym 1.70, znaczy na 1.10. To cię samo wybija, jak sobie chodzisz. Ale fajne. To dlatego mi tak wybija. Dobra, crafting. To może trzeba tak zrobić? Nie wiem, co się stanie. Rzucimy to, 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 to. Nic się nie stało. A jak po kolei? Ło, to się w bloki zamienia. Ale fajne. O nie. Co ja zrobiłem? <laughs> Ale co mi da, jak mam te bloki? Ale to jest na adventure? Na zwyczajnym też się tak dzieje? Że jak się rzuca redstone, to się zamienia? Chyba nie. No bo patrzcie, nic nie mogę niszczyć, a to mogłem. O, tu można stawiać, to chyba trzeba się podsadzić. O, udało się. Okej, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz więcej takich mapek. Jeszcze możesz zostawić komentarz. Nara.